Długo, bardzo długo było pod górę. Rejestrujemy montaż najgłośniejszego w Polsce mebla, aby wnukom ułatwić naukę historii. Zaczyna się w pałacu, bo to ulubione miejsce przewrotów, ale w scenariuszu nie ma gwałtu, bo miejsca przy stole zarezerwowane, a tłum pod bramą wznosi wiwaty, a nie szturmuje. Od wielu lat pierwsze w Polsce wydarzenie bez udziału ulicy, z życzliwością oglądane ze wschodu i z zachodu, bezboleśnie angażujące wszystkich uczestników. Nie ma kto kogo. Do jednego stołu zasiedli razem przedstawiciele władzy z przedstawicielami opozycji. Często znali się tylko z gazet, do których trafiali w różnych rolach i raczej osobno. Za chwilę będą po raz pierwszy razem na ekranach dzienników telewizyjnych Europy i świata. Polacy podjęli spór o Polskę w poniedziałek przed popielcową środą, szóstego lutego, przy okrągłym stole w Pałacu Urzędu Rady Ministrów w Warszawie. Wszyscy chcemy wierzyć, że od godziny drugiej po południu tego dnia zaczął tykać w Polsce nowy zegar. Kinowa i telewizyjna publiczność ma pierwszą okazję w dobrze znanym towarzystwie poznać osoby, które dotąd miały prywatne nazwiska i służyły do ćwiczeń z publicznego piętnowania. Niektórzy mówią, że w Polsce bardziej potrzebny jest stół operacyjny, prawda, albo zastawiony, też prawda. Jedni twierdzą najpierw gospodarka, potem reformy polityczne, inni na odwrót, też prawda. Ale zwyciężyć musi pogląd trzeci, że jedno i drugie trzeba poddać sanacji jednocześnie i natychmiast. Okrągły stół proklamował w Polsce zmierzch starych porządków. Nie wiadomo, kiedy świt zbudzi do życia Polskę obywatelską. Obrady trwają. Strajk w dużej kopalni zaopatrującej największą w kraju elektrownię akurat w dniu otwierającym być może drogę do historycznego kompromisu nad Wisłą. To nie mogło pomieścić się w głowach ludziom w Europie. Polacy zgadywali, kto to robi i przeciwko komu. Zza zamkniętej bramy nadeszła wiadomość, że naprawdę chodzi tylko o pieniądze. Na świecie pisano, że w Polsce nie ma rzeczy niemożliwych. Do końca lutego Bełchatów ma dymić bez przerwy, a potem zależnie od wewnętrznego systemu płac.
piątego kwietnia osiemdziesiątego dziewiątego roku. Oczekiwaliśmy tego dnia z niecierpliwością i nadzieją. Niepewni rezultatów, a jednak w głębi duszy przekonani, że na krakowskim przedmieściu muszą w końcu się dogadać. Historia tyle razy dowiodła nam przecież, że niezgoda rujnuje, buduje tylko zgoda. Trzeba było do niej dojść, patrząc prawdzie w oczy przez dni i godziny starć i spięć, przez słowa gorzkie i trudne, ze świadomością, że nikt nie ma monopolu na rację. I oto finał. Czesław Kiszczak mówi z satysfakcją, że w obliczu piętrzących się wyzwań, gdy ojczyzna w potrzebie, Polacy potrafią się wznieść ponad podziały, różnice i uprzedzenia. Lech Wałęsa stwierdza, że po raz pierwszy rozmawiano posługując się siłą argumentów, a nie argumentami siły. I że z nadzieją patrzy w przyszłość. Nic, co trudne, nie przychodzi jednak łatwo. Finalna debata też nie przebiega gładko. Przerwa proceduralna przeciąga się ponad miarę. Przed telewizorami nerwowo czekamy na koniec tego ostatniego sporu. Wreszcie znowu przy stole. Alfred Miodowicz dowodzi, że nie będzie normalności, jeśli nie wyrwiemy się z marazmu gospodarczego. Przedstawiają swoje opinie Mikołaj Kozakiewicz, Jan Janowski, Grażyna Staniszewska, Józef Śliż, Norbert Aleksiewicz. Płyną słowa i ostre, i rozważne, które mają dać podstawę czynom. Bo teraz czas już na fakty, to one zadecydują o przyszłości. Okrągły stół proponował, Sejm miał zakreślić prawne ramy nowego ładu politycznego. Tadeusz Szelachowski przedstawił poselskie prace nad projektem zmian konstytucji. Urząd prezydenta, Senat, demokratyzacja wyborów. Zupełnie inny będzie sposób sprawowania władzy. Józef Barecki omówił ostateczną wersję projektów prawa o stowarzyszeniach i ustaw o związkach zawodowych. Porządkują one polskie życie polityczne, dając prawo do wolności zrzeszania się obywateli. Posłowie nie milczeli. Nie zabrakło odrzuconych wniosków, sporów i polemik. Na wadze spraw najistotniejszych szale przechylały się w stronę nowej politycznej przyszłości kraju. Sejm powiedział tak podstawowym ustaleniom Okrągłego Stołu.